Dzisiaj wpadł mi taki stolik turystyczny. Zakupiłem go w Decathlonie. Wymiarowo to jest osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Po złożeniu osiemdziesiąt na czterdzieści, ale gruby już na siedem centymetrów. Idealnie mieści mi się pod podłogą bagażnika. Potem Wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Krzesełko do tego oczywiście miałem. No i tak wygląda bagażnik po spakowaniu mojego sprzętu radiowo-terenowego. Jedyne, co tutaj wejdzie, to krzesło i plecak. Cała reszta jest pod podłogą bagażnika. Czyli stolik, jak widzicie, on jest dość gruby, siedem centymetrów, ale jest delikatny zapas. Mogę tu jeszcze jakiś koc, ręcznik włożyć, coś płaskiego. E, po przekątnie mi wchodzi ta długa wędka. Antena Ranger dwadzieścia na pasmo czterdzieści, przepraszam, czternaście megaherców. To jest jako, jako antena awaryjna, można by powiedzieć, w momencie, gdy nie mam czasu ani warunków na rozłożenie wędki, to rozkładam statyw, wkręcam antenę, przeciwwagi i działam. To jest taka poduszka, kocyk. Tu w reklamówce mam kamizelkę polarową. Gdyby się okazało, że jestem niedostatecznie ubrany, a jest zimno albo się ochłodziło, to zawsze mogę awaryjnie to ubrać. Jakaś plastikowa miseczka, papier toaletowy, zapasowy akumulator, to jest ta siedem amperogodzin, który używałem wcześniej z G dziewięćdziesiąt. Wędka ta krótka, jak widzicie różnicę pomiędzy schowaniem tej długiej a tej krótkiej, to tak to wygląda. To jest trójkąt ostrzegawczy, a tutaj mam dwie sztuki masztów namiotowych. I w sumie tutaj idealnie by się zmieścił jeszcze jeden komplet. Wtedy mogę tarpa postawić na czterech masztach bez potrzeby drzewa, przypinania do samochodu i tak dalej. Tutaj taką torbę mam. Żeby wszystko mi nie latało po bagażniku, to w tej torbie mam po prostu tarpa, zapasowe szpilki, statyw do tej anteny, taki mini statyw z dwadzieścia trzydzieści metrów linki, gdyby się do czegoś kiedykolwiek przydało, i parę tam jakichś drobiazgów, których nie potrzebuję nosić w plecaku, a wystarczy, że mam na stałe w samochodzie.